Witam Was, drodzy słuchacze, ja nazywam się Mateusz Szelepajło, a to jest pilotażowy odcinek podcastu Szklanka do połowy pełna. W dzisiejszym odcinku numer zero mam zamiar przekazać Państwu kilka podstawowych informacji, jak będzie wyglądała struktura podcastu, jego częstotliwość, tematyka i co będziemy tutaj robić w tym podcaście. Pierwsze zacznijmy od tego, że podcast będzie się składał z kilku segmentów. Będą różne kategorie tematyczne, takie jak historia, sztuka, polityka, sport. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Pomysł jest taki, żeby co tydzień z naszej tytułowej szklanki wyjmować wylosowany temat i te, te tematy, które zostaną wylosowane, omawiać. Albo będę to robił ja, albo ja wspólnie z gośćmi, którzy zechcą przyjść do mojego studia. Jeżeli chodzi natomiast o częstotliwość, to mam nadzieję, że podcasty będą się ukazywać, odcinki podcastowe będą ukazywać się przynajmniej raz w tygodniu regularnie, może później pomyślimy nad jakimiś odcinkami specjalnymi, ale zacznijmy na spokojnie. Raz w tygodniu, w każdy poniedziałek będzie się ukazywał nowy odcinek Szklanki do połowy pełnej. Będzie mi bardzo miło, jeżeli Państwo zostawicie jakiś ślad w internecie. Chodzi mi o feedback, czy się będzie Wam podobał ten podcast, czy ten pomysł jest dla słuchaczy ciekawy, intrygujący. Można mnie znaleźć jako podcast Szklanka do połowy pełna na Instagramie i Facebooku. Za wszelkie uwagi, te miłe i niemiłe, dziękuję. To będzie dla mnie motywacją do tworzenia coraz to lepszych odcinków tego podcastu. Nie przedłużając już teraz, zapraszam Państwa do pierwszego odcinka podcastu o nazwie Szklanka do połowy pełna.